Więc tak, następną pozycją to jest metoda wyznaczania charakterystyki energetycznej i to jest też ciekawa sprawa, słuchajcie, w szóstce, w szóst-, w szóstce sobie czytamy, należy wpisać metoda obliczeniowa albo metoda zużyciowa. No tutaj została użyta metoda obliczeniowa. Jakie różnice są między tymi dwoma metodami? No to też pewnie się już domyślacie, że będę musiała oddzielny filmik na ten temat nakręcić, kiedy się używa, znaczy zaleca używa takiej, tej jednej, kiedy się zaleca używać tej drugiej. Oczywiście też na tym filmiku będzie, także po prostu, no mówię już tak na zaś, żebyście, zachęcam do właśnie obserwowania mnie, w sensie bycia na bieżąco, subskrybowania czy zaglądania, jeżeli nie chcecie subskrypcji. No i co? Idziemy dalej, tak? No zobaczmy, jeszcze zdążymy tutaj. Powierzchnia pomieszczeń o regulowanej temperaturze powietrza, powierzchnia ogrzewania.